Dzisiaj witamy Was z pięknym widokiem i w ogóle docencie to, że wtaszczyliśmy stojak, który właśnie nas nagrywa i on waży ponad 5 kilo, bo musieliśmy tak pół godziny podejść pod górkę. Samochód jest gdzieś tam na wysokości tej pomarańczowej ziemi, także duże poświęcenie, od razu był fitness.
Ostatni odcinek o najgorszych rzeczach trochę celowo zamieściliśmy, jak się zaczynała cisza wyborcza, bo ludzie na chwilę przestali oglądać te wszystkie polityczne rzeczy. Mieli wreszcie okazję przez jeden krótki dzień poglądać coś innego.
Tak, bardzo się cieszymy, że tyle ludzi obejrzało odcinek o złych rzeczach na Teneryfie, bo uważamy, że należy też o tym mówić, bo nie wszystko jest takie kolorowe, jak się wydaje.
Przypominam o dodaniu się do grupy na fejsie, jeśli interesują Was tematy związane z Teneryfą. Nasza grupa nazywa się Teneryfiarze, Polacy na Teneryfie. Nie ma tam żadnej cenzury, jeśli macie swój biznes, chcecie wynająć samochód czy mieszkanie, możecie się tam spokojnie ogłosić. Pamiętajcie, że na większych polskich grupach często jest faworyzacja, często trzeba płacić, żeby się tam ogłaszać i otrzymujecie koniec końców sfiltrowane wyniki.
Czego zupełnie nie popieramy, dlatego założyliśmy swoją grupę.
No właśnie, jeśli już mówimy o złych rzeczach, to zostaniemy trochę w temacie wyborów i podzielimy się z Wami dzisiaj naszymi generalnymi odczuciami na ten temat.
Czyli perspektywa wyborów prezydenckich w Polsce okiem osoby, która nie mieszka tam 10 lat. Dlaczego taki temat?
Tak mnie sprowokowało kilka opinii, które znalazłem krążących po social mediach, że tak naprawdę osoby przebywające poza Polską już więcej czasu nie powinny tak naprawdę głosować. Właśnie od tego wątku chciałbym zacząć w tej całej dywagacji powyborczej, czy jak to nazwać. Zgadzam się i się nie zgadzam, co nie? No bo tak, rzeczywiście nie mieszkam tam, trochę mnie mało obchodzi, co tam się będzie działo, ale z drugiej strony...
Tak. Ale głosujesz, czyli chyba cię jednak obchodzi jednak. <laughs>
No tak, bo słuchaj, wiesz jak ja to sobie przynajmniej tłumaczę, że tak, mam prawo głosu w Polsce, no i tam niektórym się nie podoba, uważają, że imigranci nie powinni głosować, nie? Ale z drugiej strony mieszkam w Hiszpanii i tu też nie mam prawa głosu.
No bo nie jesteś tu obywatelem, jesteś nadal obywatelem polskim.
Dokładnie, czyli jednak powinienem na to wychodzi głosować w Polsce, tak? Bo gdzieś głosować powinienem, mimo wszystko, nie?
Albo najpierw powinieneś załatwić obywatelstwo Hiszpanii, no i wtedy głosowałbyś w Hiszpanii, no bo tu mieszkasz, więc teoretycznie bardziej powinien cię ten kraj obchodzić, tak?
Mhm.
No bo tutaj żyjesz. No ale nie do końca tak to jest, bo tego się nie da zrobić. Do końca życia będziesz Polakiem z krwi.
Zgadzam się, że jak dla mnie powinniśmy głosować tu, ale że takiej opcji nie ma, to głosujemy tam, gdzie możemy.
Zrobić obywatelstwo hiszpańskie tylko po to, żeby móc głosować, okej, rozumiem, jeśli...
To nie jest tak, że se zrobisz, bo tam są takie wymogi, że go nie zrobisz.
No... Jak nauczysz się języka, no to zdasz przecież ten test na obywatela.
No, wiesz co, jak dla mnie to tak, jeśli ktoś by mi dał wybór typu, że okej, jak mieszkam w Hiszpanii, jesteśmy wszyscy w Unii Europejskiej, bo jesteśmy, no to można się zamienić, tak? Nie głosujemy w Polsce, głosujemy tu i dla mnie to by było uczciwe, ale obecnie co, takiego wyboru nie ma tak naprawdę.
No do momentu, jak nie zrobisz obywatelstwa, to nie masz takiego wyboru.
No, drugi argument, który zawsze wyciągam, że tak powiem, z tylnej kieszeni, To dlaczego my w ogóle wyjechaliśmy z Polski, Emilka? Jak to było?
Właśnie, bo my tutaj nie wyjechaliśmy dla widzimisię, tylko należy sobie przypomnieć bardzo dokładnie, ile się zarabiało w Polsce 10 lat temu.
No właśnie.
My oboje w Polsce zarabialiśmy wtedy jakieś 1600 zł na rękę, pracując we Wrocławiu w centrum miasta.
Na pełny etat,
Mieszkaliśmy w 5 osób, wynajmowaliśmy mieszkanie na pokoje.
które kosztowało
Wtedy więcej niż ta wypłata, czyli mieszkanie kosztowało powiedzmy jakieś tam 2000 zł miesięcznie, a wypłata, tak, a wypłata to było mniej.
2,5 albo więcej.
Głównie ten czynnik ekonomiczny nas wręcz zmusił do tego, żeby wyjechać z Polski. I to nie było tak, że my wyjechaliśmy, bo bardzo chcieliśmy, tylko wyjechaliśmy, bo już mieliśmy dosyć zarabiania tak niskich pieniędzy.
No właśnie, pamiętajcie, mówię tu do osób, którzy są krytyczni wobec imigrantów, którzy głosują, że w czasach tej wielkiej imigracji w Polsce się nie przelewało i tak naprawdę to nie był wybór, żeby z Polski wyjechać, tylko bardziej konieczność, żeby po prostu było te osoby stać na podstawowe rzeczy typu mieszkanie, nie przejmować się rachunkami, wakacje raz w roku chociaż i tak dalej, bo w Polsce po prostu nie było możliwe.
Wiadomo, że może jeszcze więcej osób chciało wyjechać niż rzeczywiście wyjechało, bo nie jest to łatwe do zrobienia, wręcz jest to trudne, wiadomo. Trzeba było mieć znajomych, trzeba było mieć punkt zaczepienia, trzeba było mieć odwagę, trzeba było mieć trochę języka, trzeba było się poświęcić. Zaczynanie życia od zera w nowym kraju to jest bardzo złożony i skomplikowany proces i naprawdę jak ktoś nie ma do tego odwagi, determinacji i też nie poradzi sobie z tęsknotą za rodziną i za Polską, to to w ogóle nie wypali. No, a poza tym te zjazdy do Polski to są...
Zjazd do Polski, moje ulubione stwierdzenie swoją drogą.
Tak, będę zjeżdżać, tak?
Będę zjeżdżał.
No, poza tym te właśnie powroty do Polski to dzieją się cały czas, tak? Nawet ludzie, którzy byli 20 lat na emigracji, też wracają.
No, a propos tych właśnie zjazdów, to było to poruszone przez wielu kandydatów, że teraz o, w ich magicznych programach to będą mieli program, żeby wszyscy Polacy zjechali, żeby w Polsce było świetnie. No, śmieszyło mnie to na maksa, powiem Wam, słuchanie tego, bo jeśli ktoś żyje poza granicami, powiedzmy 10 lat, ma tam wszystko ogarnięte, to oni nagle stworzą jakiś nie wiadomo jaki program i wszyscy Polacy z całego świata wrócą do Polski.
Zawsze tak się mówi.
No, trochę to było żenujące.
To chyba złotówka musiałaby być warta co najmniej tyle, co euro, żeby chociaż część ludzi przekonać.
No, ale sprawdźmy właśnie ten argument osób, zwłaszcza tych, które w cudzysłowie przegrały te wybory, czy ich kandydat przegrał, że to przez imigrantów teraz te wybory się rozstrzygnęły i wygrał pisior, co nie? Mam pytanie, czy wiesz, jaka była przewaga głosów jednego kandydata nad drugim?
No jakieś 300 tysięcy tylko, różnica była minimalna.
No tak, było to 370 tysięcy i uwaga, jak to wyglądało za granicą. Nawrocki uzyskał tam około 220 tysięcy głosów, czyli i tak to było za mało, żeby to przeważyło. I uwaga, za granicą w 80 paru procentach wygrał tak czy inaczej Trzaskowski.
Mhm.
Także widzicie, to działa w dwie strony i to nie ma tak, że przez zagranicę ktoś tam przegra czy wygra.
No bo i tak szala jest na korzyść tego, który te wybory przegrał, co nie? Imigranci to jest może dla niektórych dziwne, którzy przybywają w Anglii, Niemczech i widzą, co tam się dzieje i nie do końca tam się dobrze dzieje. Tak czy inaczej wybrali tego właśnie liberalnego kandydata, powiedzmy, nie?
Ja mam takie podejście, że ktoś musiał wygrać, a że do drugiej tury przeszło dwóch takich, których ja i tak nie popierałam w pierwszej turze, no to co już miałam z tym zrobić, bo dla mnie ani jeden, ani drugi nie był dobry, bo ja miałam innego kandydata ulubionego.
Fajnie, że przeszłaś do tego wątku, bo omówmy sobie właśnie tą drugą turę. Czy ludzie rzeczywiście głosowali za tym kandydatem albo za tym drugim, czy może to znowu było tak, że się głosowało na mniejsze zło?
W większości przypadków głosowali na mniejsze zło albo nawet na to, żeby ten drugi nie wygrał, co nie?
Z mojej perspektywy właśnie jak rozmawialiśmy z wieloma znajomymi, którzy mieszkają za granicą, to właśnie tak to wyglądało. Był to wybór przeciwko komuś, a nie za kimś, bo zarówno ludzie, którzy głosowali tam za lewicą, no to nie do końca im się podobało, że jedna partia będzie miała pełnię władzy, a ci bardziej prawicowi no również nie do końca mieli idealny wybór w tej drugiej turze. Podsumowując, mi się wydaje, że nie było takiego idealnego wyboru dla większości społeczeństwa w tych wyborach.
A dlaczego nie ma idealnego wyboru? Bo nie ma takiej partii.
Tak, nie ma partii, która na przykład byłaby, powiedzmy, normalna w tematach typu, nie wiem, aborcja, czy tam prawa mniejszości, tam seksualnych i tak dalej. Ale z drugiej strony, która by była za zamkniętą granicą, za ograniczeniem migracji, która by była asertywna wobec Unii Europejskiej i która by była przeciwko socjalowi, która by chciała wolny rynek, co nie? Bo tak, Konfederacja ma ten wolny rynek, ale wszystko inne to jest taki katolicyzm turbo.
Mhm. Mhm.
Jak dla mnie to jest przegięcie.
Liberalne środowisko.
Lewicy, mi się wydaje, większość osób nie poprze, chociaż i tak miała dosyć dużo procent. Z tego powodu, że no, większość ludzi nie chce takiej właśnie scentralizowanej gospodarki i jednak duch komuny jeszcze żyje w umyśle ludzi, że pamiętają to, co nie? A te dwie główne partie, to umówmy się, jak dla mnie to one są obydwie skompromitowane już od wielu lat i tak naprawdę wiele osób ma alergię na tych ludzi, na tego Kaczora i tego drugiego, Rudego, i nie potrafią już po prostu w tej telewizji na nich patrzeć.
To prawda, nie ma w Polsce takiej partii, która na przykład 100% objęłaby moje poglądy.
No mojej też nie.
<laughs>
Celowo nie mówimy, na kogo głosowaliśmy, bo jak słyszycie, no nie ma takiej dla nas idealnej opcji, którą można by w 100% poprzeć i powiedzieć, tak, ten kandydat, ja się z nim zgadzam w 100 czy 200% nawet, nie?
Mhm. No.
Więc powiedzmy sobie o takich ludzkich odczuciach, co się działo po wyborach. Bo na przykład w tą noc wyborczą, jak były wstępne wyniki, że ten cały Trzaskowski wygrał, to co się, Emilka, stało?
No jego decyzja po exit poll była trochę żenująca, bo jego sztab zaczął się cieszyć, że wygrał i nawet nie poczekali, nie przewidzieli tego, że jeszcze są liczone głosy. No mi się to bardzo nie podobało, że on wyszedł z założenia, że na pewno wygrał.
No tak, ilość memów, która powstała na ten temat, była naprawdę <laughs> imponująca, można się było nieźle pośmiać.
<laughs>
Dostał nawet ksywkę prezydent dwugodzinny, czy jakoś tak.
Tak, były takie.
No i też mi się osobiście nie podobało, jak zachował się premier Polski po tym wszystkim, bo on w sumie złożył gratulacje temu Nawrockiemu, ale tam wisiała taka siekiera w powietrzu.
On po prostu był w stanie powiedzieć dwa zdania dyplomatycznie, bo musiał pogratulować.
Powiedział dwa zdania pozytywne, a potem z 20 negatywnych, że tak naprawdę z góry zakłada, że ten koleś będzie kulą nogi, że będzie przeszkadzał i tak dalej.
No. Zobaczymy, jak to będzie. Może nie będzie tak źle, jak wszystkim się teraz wydaje. A jeszcze jedna rzecz, powiedz, co powiedział Hołownia, to było jeszcze lepsze.
No, marszałek Sejmu sobie poszedł krok dalej, bo stwierdził, że może jak naród tak nie umie wybierać, tak źle wybrał, to jakieś zgromadzenie narodowe powinno prezydenta wybierać.
Według mnie obraził w ogóle część obywateli i wyborców, no bo na tym polega demokracja, że to społeczeństwo wybiera.
Mega.
No to niech on nie wymyśla jakichś nowych akcji pod tytułem, że rząd będzie też wybierał prezydenta. Oni wszyscy tam siedzą za nasze pieniądze, nie zapominajmy o tym.
Dwie bardzo ważne osoby w państwie okazały totalny brak szacunku i to nawet nie kandydatowi, tylko wyborcom, tak? 50 tam 1% wyborców, którzy głosowali jednak na tego drugiego. Przechodzimy do innego tematu. Czy ta strona w ogóle umie przegrywać?
Wydaje mi się, że najbardziej Platforma Obywatelska no nie umie przegrywać, bo oni są tak zawiedzeni, że łącznie z tym, że to właśnie wszystko poszło w hejt.
Tak, właśnie już pamiętny, słynny obraz właśnie tego dziecka Karola Nawrockiego, jak tam się wygłupia na scenie, robi tam znaki serca, swoją drogą symbolu przecież tej drugiej koalicji. I ludzie, w tym dziennikarze, coś tam celebryci, których szczerze nienawidzę, chciałbym, żeby zniknęli z powierzchni ziemi, zaczęli strasznie jechać po tym dziecku, tak?
To już był chwyt bardzo słaby, poniżej pasa.
No.
To był hejt taki na maksa. Bardzo mi się to nie podobało.
No, dla mnie też to było mega słabe, że taka gorycz się potrafi z ludzi wylewać i że wiesz, nie potrafią zaakceptować, że jednak większość osób nie jest za tym ich kandydatem.
No, mi się wydaje, że to też dlatego ze względu na przeszłość Nawrockiego, że ludzie się tam tyle tego nasłuchali, tych jego krzywych akcji, które są krzywe i są zapewne prawdą.
Mhm. Są krzywe. Mhm. Zgadzam się z tym, że sylwetka tego kandydata popieranego przez partię i Prawo i Sprawiedliwość nie jest zbyt kolorowa, nie jest różowa. Zwłaszcza ten wał z przejęciem mieszkania za 1/6 wartości, 20 tysięcy złotych bodajże, jest słaby.
No lipa na maksa i tym bardziej, że to wyszło na ostatniej prostej przed wyborami, nie? Że to ta informacja tak wypłynęła jak takie szambo, nie?
No, podobno wypłynęła, bo tam służby specjalne tego drugiego to uwypukliły.
Aha. Gdzie teoretycznie to powinno tak mu na maksa jakby zagrozić, że nie wygrałby, no a jednak.
Kończąc ten wątek z mieszkaniem, to patrz, takiemu przeciętniakowi jak my, powiedzmy, taki wał na pewno by nie przeszedł, a jaśnie panowi z PiSu, tym bardziej teraz, jak już został prezydentem, gwarantuję, że nic się za to nie stanie. Kolejny wątek. Jeśli ten kandydat, Emilka, był taki zły, taki bandzior, tam na ustawki się umawiał, prał się po ryjach, w ogóle jeszcze Alfons załatwiał tam dziewczynki jakimś tam swoją drogą pewnie politykom w hotelu, To czemu ten taki idealny, wiesz, aniołek proeuropejski, mąż stanu i wykształcony człowiek przegrał z takim po prostu warchołem?
A i Alfons jeszcze. Na dodatek, no. No właśnie. Ja chyba wiem dlaczego.
No, dlaczego, Emilka?
Ilu ze 100 obietnic rząd Tuska spełnił?
No, jakieś okrągłe zero, tak mi się wydaje. <laughs>
No właśnie, może dlatego jest odpowiedź. Część ludzi nie była w stanie głosować na kandydata z Platformy Obywatelskiej, czy tam jak to się teraz nazywa, Koalicja Obywatelska.
Mhm.
No bo nie, no bo widzą, że ten rząd nic nie zrobił.
A inna sprawa to też oczywiście przeszłość, nie? Bo jako prezydent Warszawy on był zawsze za tym całym Zielonym Ładem. Tak jak w Madrycie, gdzie dostaliśmy przez to mandat 300 euro za jazdę autem.
Mhm.
No i też chodził na te...
No nie jestem w stanie tego poprzeć, sorry.
Mhm. A inna rzecz to chyba po prostu wiarygodność tego typa, bo wcześniej tak, niby przewodził tym paradom równości, tam się pokazywał, machał tą flagą tęczową i tak dalej. A jak wyszło wybory, to oni jakby tak zaczęli udawać, że nagle to oni są prawicowi, że nagle będzie mur na granicy z Białorusią, że oni nikogo nie wpuszczą i tak dalej.
Mhm. Tak.
Osobiście mi się wydaje, że wybory w Stanach, jak Trump wygrał, miały to wpływ, bo oni nagle tak spanikowali i pomyśleli, dobra, to jak Trump wygrał, teraz trzeba udawać, że jesteśmy prawicowi, to na tej fali też wygramy. Tylko że ludzie jakby to przejrzeli, że jakby było jawne, było jasne po prostu na pierwszy rzut oka, że on to robi, te wszystkie zabiegi, tylko po prostu pod to, żeby ukraść parę głosów, czy to od PiSu, czy to od tam Mentzena, czy tych innych właśnie prawicowych kandydatów, nie?
A jeszcze jedna rzecz, której bardzo nie lubię w polityce, że zawsze przed każdymi wyborami ludzie się skupiają tylko na dwóch rzeczach.
Mhm.
Kto ma jakie podejście do aborcji i do związków partnerskich.
No.
A nie o to powinno chodzić, bo zawsze najważniejszą rzeczą, co przedstawia partia polityczna, to powinny być poglądy ekonomiczne. Bo ja uważam, że życie obecnie jest zajebiście drogie i to w każdym kraju w Europie.
Mhm.
I no jak się nie zarabia spoko, no to naprawdę na same rachunki jest ciężko czasami wyrobić. Więc ja zawsze patrzę pod tym kątem. Bo chodzi o ekonomię, a nie o to, czy kto popiera aborcję, a kto nie. Wiadomo, to też jest ważne, ale to nigdy nie powinno wybijać jako punkt numer jeden przed wyborami.
Mhm. No tak, właśnie wydaje mi się, że masz rację, że w obliczu tej drożyzny i niepewności, że Unia Europejska będzie narzucała coraz to nowe wymogi i podatki i też zacznie Polska akceptować coraz więcej tych imigrantów. Ludzie jakby mieli taki odruch obronny przed tym wszystkim, jednak poszli w kandydata, który jest asertywny wobec Unii Europejskiej, bym powiedział.
Także podsumowując, ból dupy był, jest i będzie. My aż takiego dużego nie mieliśmy, no z różnych powodów.
Nie przeżywaliśmy tego wyniku jakoś specjalnie. Prezydent to, pamiętajcie, tylko prezydent to jest w sumie taki pilnowacz świecznika, jak to się mówi. Funkcja reprezentatywna, że tam jeździ po świecie, ale jak trzeba coś załatwić, to i tak głównie premier to robi.
Na pewno ma to prawo weta, że tam będzie blokował te wszystkie pomysły koalicji rządzącej. I mi się osobiście wydaje, że na tą chwilę lepiej jak jest ktoś z opozycji, kto będzie blokował te ich pomysły typu imigracja, Zielony Ład i tego typu motywy, bo mieszkając już x lat poza Polską widzimy, do czego to prowadzi. Nie jesteśmy za tym i wolałbym, żeby w Polsce to się trzymało z daleka. Ale na chwilę wracając do bólu dupy, bo ja bym tak określił, że w skali 1 do 10 to tak 11.
Oj, było mocne 11.
Jest 11, mamy tydzień po wyborach i to dalej, dalej tam jest jazda na socialach. Ludzie idą na wewnętrzną imigrację, czy jakoś się to tam nazywa. Bardzo przesadzone jest to takie sore losers, czyli ludzie, którzy nie umieją przegrywać.
Jak Trump wygrał w Stanach Zjednoczonych, to tak samo część ludzi pisała, że się wyprowadza. Nawet widziałam takich, co serio do Anglii się wyprowadzili, czyli no trochę z deszczu pod rynnę.
Że jak widzicie, my jesteśmy trochę takimi trollami, bo sprawia jakby radość czytanie czegoś takiego.
<laughs> No. Ale jeszcze jedna rzecz a propos tego, że ktoś chciałby się po tych wyborach wyprowadzić.
Zapraszamy, Teneryfa.
Zapraszamy na Teneryfę, to po pierwsze.
Ten piękny widok może być wasz, jeśli macie tylko wystarczająco zaparcia zasobów finansowych.
Z drugiej strony poczytajcie sobie chociażby w czacie GPT. To się tak mówi? Z czym wiąże się emigracja, bo łatwo jest to powiedzieć, a zajebiście ciężko jest to zrobić.
I poczytajcie sobie, kto obecnie rządzi w Hiszpanii, czy tam w innym kraju, gdzie chcecie się wyprowadzić, bo może być tak, że traficie z deszczu pod rynnę.
<laughs> Tak, nawet tutaj był taki komentarz do poprzedniego odcinka, że widzę, że socjalizm w Hiszpanii ma się świetnie. <laughs> Jest to prawda.
Tak, bo właśnie mówiąc o kandydatach proeuropejskich, pamiętajcie, jeśli głosujecie na kogoś takiego, to zbliżacie się do tego, co mamy w Hiszpanii, czyli prawo okupas, które generalnie uniemożliwia wyrzucenie wam nielegalnego lokatora,
<laughs> Gdzie wtedy mija się z celem w ogóle dążenie do posiadania nieruchomości.
nieskończoność rosnące podatki, ograniczenia, zakazy, rząd, który może wam powiedzieć wszystko, co możecie, czego nie możecie zrobić na waszej własnej ziemi. Generalnie komuna ubrana właśnie w taki różowy papierek.
Nowoczesny, europejski niby papierek.
Cytując starszych Kanaryjczyków, jakich tu poznaliśmy, którzy posiadają sporo ziemi i pamiętają dyktaturę generała Franco, to cytuję: to, co obecnie mamy w Hiszpanii, to nie jest demokracja. Nawet za Franco było lepiej, bo na naszej ziemi mogliśmy postawić to, co tylko chcieliśmy.
Oczywiście niech każdy ciąga swoje własne wnioski i po to jest demokracja, żeby głosować na kogo się chce.
Wszędzie jest dobrze, gdzie nas nie ma. Na tle innych krajów Europy, chyba w Polsce i tak nie jest aż tak jeszcze najgorzej ze wszystkiego. Pamiętajcie też, że opinia o Polsce, o tym gościu, który wygrał wybory za granicą w prasie jest całkiem dobra. Tam nie piszą o nim, że jest kibolem, tylko że jest historykiem.
Więc często w Polsce wyolbrzymiamy pewne wydarzenia. Prasa też lubi clickbaity, lubi zarobić, zrobić jakąś dramę, zarobić na tym kasę, a za granicą aż tak ostro o nim nie mówią. Polacy też mają jak najlepszą opinię w Hiszpanii czy w innych krajach.
No i z tym pozytywnym akcentem, że nas lubią na świecie, to Was zostawiam. Jak będzie działać nowy prezydent, to wszyscy będziemy bacznie obserwować.
To wszystko na dzisiaj. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia. No i zajebiście.
To się oducz przerywania mi w połowie zdania, bo później nie będziesz mógł tego pociąć.